Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoje serce bije szybciej na widok niektórych osób, podczas gdy inne nie wywołują w tobie żadnych uczuć? Najbardziej fascynujące jest to, że ta chemia, którą czujemy, jest dosłownie chemiczna. Badania Uniwersytetu Oksfordzkiego pokazują, że nasz mózg uwalnia lawinę neuroprzekaźników w ciągu pierwszych zero do dwóch sekundy kontaktu wzrokowego z kimś, kto nas przyciąga. Dzieje się to, zanim nasz świadomy umysł zdąży przetworzyć informacje. Wyobraź sobie, twój mózg już zdecydował, czy jest zakochany, zanim poznasz imię tej osoby. Ale dlaczego tak się dzieje z jednymi ludźmi, a nie z innymi? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Najnowsze badania Uniwersytetu Michigan pokazują, że siedemdziesiąt osiem procent dorosłych mocno wierzy w natychmiastową chemię, choć tylko dwadzieścia trzy procent potrafi racjonalnie wyjaśnić swoje zauroczenia. To niemal tak, jakbyśmy byli zaprogramowani, by zakochiwać się w określonych osobach. I w pewnym sensie tak jest. Zanim zagłębimy się w tę fascynującą zagadkę, potrzebuję Twojej pomocy. Jesteśmy na misji, by zdobyć tysiąc subskrybentów na tym kanale, a Twoje wsparcie robi ogromną różnicę. Jeśli lubisz treści, które eksplorują głębie ludzkiego umysłu, kliknij teraz przycisk subskrypcji i napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Zawsze jestem ciekaw, kto jest po drugiej stronie ekranu. Wracając do tematu, Carl Jung, jeden z największych psychiatrów wszechczasów, zaproponował przełomową teorię, która wyjaśnia, dlaczego zakochujemy się w tych, w których się zakochujemy. Według niego to nie przypadek, przeznaczenie ani tylko wygląd fizyczny, to coś znacznie głębszego, co dzieje się w naszej nieświadomości. To, co czyni tę teorię tak intrygującą, to sposób, w jaki kwestionuje nasze poczucie wolnej woli. Czy naprawdę wybierasz, w kim się zakochujesz? Czy może twoja nieświadomość po cichu wszystkim steruje? Jung opracował swoją teorię, pracując z pacjentami, którzy ciągle zakochiwali się w tym samym typie osoby, często z katastrofalnymi skutkami. Zauważył wzorzec: nie szukamy tylko kogoś do kochania, szukamy zagubionych części nas samych. Najnowsze badanie Uniwersytetu w Toronto, obejmujące ponad pięć tysięcy uczestników, potwierdziło, że sześćdziesiąt pięć procent ludzi wykazuje wzorce przyciągania, które idealnie zgadzają się z teoriami Junga, nawet sto lat po ich sformułowaniu. Co bardziej intrygujące, współczesne obrazowanie mózgu pokazuje specyficzną aktywność, gdy spotykamy osoby o cechach uzupełniających nasze własne. To tak, jakby nasz mózg wołał: Eureka, znalazłem brakujący element. Ale to dopiero początek. Pierwszy powód, dla którego się zakochujemy według Junga, wiąże się z mechanizmem psychologicznym tak potężnym, że może dosłownie sprawić, że widzimy w innych rzeczach, których tam nie ma. Ten mechanizm psychologiczny, który Jung zidentyfikował, nazywa się projekcją.
I być może jest to najsilniejsza siła w naszym życiu miłosnym. Pomyśl o tym jak o wewnętrznym projektorze. Nieświadomie rzutujemy cechy, których w sobie nie dostrzegamy, na innych. Dlatego ta wyjątkowa osoba wydaje się świecić jak nikt inny w tłumie. A oto najbardziej zdumiewający szczegół. Często zakochujemy się nie w prawdziwej osobie przed nami, lecz w obrazie, który na nią rzutujemy. Najnowsze badania z użyciem technologii śledzenia wzroku pokazują, że patrząc na kogoś, kogo kochamy, nasze oczy dosłownie pomijają cechy sprzeczne z naszym wyidealizowanym wyobrażeniem. Jung nazwał to psychologicznym głodem. Desperacko szukamy w innych tego, czego nie widzimy w sobie. Jeśli uważasz się za osobę racjonalną i opanowaną, możesz czuć nieodparty pociąg do kogoś spontanicznego i ekspresyjnego. Jeśli jesteś nieśmiały, możesz być magnetycznie przyciągany do osób ekstrawertycznych. Fascynujący eksperyment Uniwersytetu Stanforda pokazał to zjawisko w laboratorium. Uczestnicy zostali podłączeni do urządzeń obrazowania mózgu, podczas gdy wchodzili w interakcję z nieznajomymi o cechach uzupełniających ich własne. Wyniki były niesamowite. Obszary mózgu związane z nagrodą i pragnieniem rozświetliły się jak choinki, gdy spotykali ludzi z cechami, których sami nie wyrażali. Ta dynamika wyjaśnia, dlaczego tyle związków zaczyna się od tego niemal magicznego uczucia pełni. W końcu znalazłeś kogoś, kto zdaje się wypełniać pustkę w tobie. Jak powiedziała jedna z uczestniczek badania, to było, jakby miała klucze do pokoju we mnie, którego sama nigdy nie mogłam otworzyć. Ale tu pojawia się zwrot. Jung odkrył, że ta początkowa projekcja, choć potężna, to tylko pierwszy etap. To, czego naprawdę szukamy, to nie ktoś, kto nas na zawsze dopełni, lecz katalizator naszego własnego wzrostu. Drugi powód, dla którego się zakochujemy według Junga, dotyczy czegoś jeszcze głębszego – archetypowych obrazów, które nosimy w naszej zbiorowej nieświadomości. Nazwał je anima i animus, wewnętrznymi reprezentacjami kobiecości w mężczyźnie i męskości w kobiecie. Te obrazy to niezwykłe stereotypy płciowe. To złożone wzorce psychiczne, kształtowane od dzieciństwa pod wpływem naszych najwcześniejszych doświadczeń z rodzicami, opowieści kulturowych, a nawet mitologicznych narracji przenikających nasze społeczeństwo. Niedawne odkrycie Uniwersytetu w Tokio ujawniło coś fascynującego. Choć specyficzne przejawy animy i animusa różnią się między kulturami, ich istnienie wydaje się uniwersalne. Badacze znaleźli podobne wzorce przyciągania oparte na wewnętrznych obrazach zarówno w Nowym Jorku, jak i w odległych wiejskich społecznościach Japonii, choć z odmiennymi kulturowymi wyrazami.
Pomyśl o ostatniej sytuacji, gdy poczułeś tę natychmiastową, niemal magnetyczną atrakcję. Prawdopodobnie nie reagowałeś tylko na wygląd fizyczny tej osoby, rozpoznawałeś na poziomie przedświadomym coś głęboko znajomego. Coś, co już w tobie istniało, czekając na przebudzenie. Ale co się dzieje, gdy ta początkowa projekcja zaczyna się rozmywać? I jak te odkrycia mają się do innych szkół psychologii? Czy istnieje ciemna strona tego procesu, którą Jung odkrył? Ciemna strona projekcji to to, co Jung nazwał psychologiczną inflacją. Gdy intensywnie projektujemy na kogoś, możemy tymczasowo czuć się pełni, niemal nadludzcy. Ale ten stan jest złudny i niestabilny. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i zdajesz sobie sprawę, że ta idealna osoba nie jest dokładnie taka, jak myślałeś. Cechy, które tak podziwiałeś, zaczynają cię irytować. Ta urocza spontaniczność teraz wydaje się nieodpowiedzialnością. Pewność siebie, która wydawała się seksowna, brzmi teraz jak arogancja. To nie osoba się zmieniła, to twoje postrzeganie. Projekcje się rozpadają, a to może boleć. Wiele związków kończy się w tym momencie, gdy ludzie szukają kolejnego celu dla swoich niespełnionych projekcji. Ale Jung widział w tym kluczową szansę na rozwój. Gdy projekcje opadają, mamy okazję rozpoznać i zintegrować te cechy w sobie. To nazwał procesem indywiduacji, stawaniem się bardziej kompletnym, bardziej autentycznym sobą. Dziesięcioletnie badanie Uniwersytetu w Cambridge śledziło pięćset par i ujawniło coś zaskakującego. Ci, którzy z powodzeniem przeszli przez tę fazę rozczarowania, zgłaszali znacznie wyższe poziomy satysfakcji i intymności na dłuższą metę. Nie tylko przetrwali upadek początkowych projekcji, rozkwitli. Jednak teorie Junga nie są powszechnie akceptowane w psychologii. Krytycy twierdzą, że jego podejście jest zbyt mistyczne i trudne do zweryfikowania naukowo. Psycholodzy ewolucyjni, jak David Buss, proponują zupełnie inną perspektywę. Buss argumentuje, że nasze romantyczne wybory są bardziej kształtowane przez biologiczne imperatywy reprodukcji niż nieświadome dynamiki. Globalne badanie z dziesięciu tysięcy uczestnikami przeprowadzone przez Instytut Kinseya w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sugeruje, że czterdzieści dwa procent zauroczeń można wyjaśnić czynnikami biologicznymi, a tylko trzydzieści jeden procent projekcjami psychologicznymi. Współczesna neuronauka również rzuca nowe światło. Badacze z Uniwersytetu w Nowym Jorku, używając zaawansowanej technologii obrazowania mózgu, odkryli, że zakochany mózg wykazuje wzorce aktywności zaskakująco podobne do tych w stanach uzależnienia chemicznego. To rodzi intrygujące pytanie. Czy miłość romantyczna ze wszystkimi swoimi projekcjami i idealizacjami jest rodzajem biologicznie użytecznej halucynacji?
Iluzją, która motywuje nas do tworzenia więzi i potencjalnego rozmnażania się? Implikacje tych odkryć są głębokie. Jeśli duża część tego, co odczuwamy jako miłość, to mieszanka psychologicznych projekcji i biologicznych impulsów, co to oznacza dla naszych związków, dla naszego poczucia wolnej woli w romantycznych wyborach? Co ciekawe, ostatnie międzykulturowe badania Uniwersytetu w Tokio ujawniają znaczące różnice w manifestacji animy i animusa. W kolektywistycznych społeczeństwach wschodnioazjatyckich te archetypy działają inaczej niż w indywidualistycznych kulturach zachodnich. To sugeruje, że teorie Junga, choć potężne, mogą mieć kulturowe ograniczenia. Antropolodzy zidentyfikowali społeczności, w których dynamika projekcji i przyciągania przebiega zupełnie inaczej niż opisał Jung. W niektórych plemionach amazońskich, na przykład, idea miłości romantycznej, jaką znamy, praktycznie nie istnieje. Jak więc możemy pogodzić te pozornie sprzeczne perspektywy? Czy istnieje sposób, by uhonorować zarówno głęboką mądrość Junga, jak i nowoczesne odkrycia naukowe? A co najważniejsze, jak możemy wykorzystać tę wiedzę, by budować zdrowsze, bardziej satysfakcjonujące relacje? Odpowiedź może leżeć w zaskakująco praktycznym podejściu. Praktyczne podejście, które łączy wizję Junga z nowoczesnymi odkryciami naukowymi, opiera się na trzech kluczowych elementach: samoświadomości, szczerej komunikacji i ciągłym rozwoju osobistym. Terapeuci specjalizujący się w relacjach polecają zaskakująco skuteczne ćwiczenie. Wypisz pięć cech, które najbardziej podziwiasz w swoim partnerze. Teraz zastanów się szczerze, ile z tych cech rozpoznajesz i wyrażasz w sobie. Ta prosta praktyka ujawniła wielu klientom wzorce projekcji, które działały nieświadomie przez dekady. Doktor Eliana Martinez, psycholog kliniczny specjalizująca się w relacjach, udokumentowała, że osoby, które poświęcają tylko piętnaście minut dziennie na refleksję nad swoimi wzorcami przyciągania, wykazują trzydzieści siedem procent wzrost satysfakcji w związkach. Samo uczynienie nieświadomego świadomym już zmienia dynamikę, wyjaśnia. Drugim kluczowym elementem jest otwarta komunikacja. Pary, które potrafią otwarcie omawiać swoje nieświadome projekcje i oczekiwania, zgłaszają znacznie wyższe poziomy intymności. Skuteczna technika polega na regularnym pytaniu: co widzisz we mnie, czego ja mogę w sobie nie dostrzegać? Kiedy mój mąż powiedział, że podziwia moją odwagę, zdałam sobie sprawę, że nigdy nie postrzegałam siebie jako odważnej, podzieliła się uczestniczka niedawnego badania. To była cecha, którą projektowałam na niego. Rozpoznanie tego zmieniło nas oboje.
Trzeci element jest być może najpotężniejszy – celowy rozwój osobisty. Zamiast wiecznie szukać w innych cech, których nam brakuje, możemy świadomie pracować nad ich rozwinięciem w sobie. To, co Jung nazwał odzyskiwaniem projekcji, proces wymagający, ale głęboko satysfakcjonujący. Łącząc te praktyki, odkrywamy coś rewolucyjnego. Relacje nie polegają tylko na znalezieniu właściwej osoby, ale na stawaniu się bardziej kompletnym dzięki nim. Miłość przekształca się z zewnętrznego poszukiwania w wewnętrzną podróż wzrostu i samopoznania. Jeśli te treści poszerzają Twoje spojrzenie na relacje, rozważ subskrypcję kanału już teraz. Każda subskrypcja przybliża nas do celu tysiąca subskrybentów, co pozwoli nam tworzyć jeszcze więcej głębokich treści o psychologii ludzkich więzi. Twoja subskrypcja to dosłownie wyraz zaufania do głębokiej eksploracji psychologicznej, którą budujemy razem. Chciałbym też wiedzieć, która z tych idei najbardziej do Ciebie przemówiła. Czy zauważyłeś wzorce projekcji w swoich relacjach? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Budowanie tej społeczności refleksji jest równie cenne jak same treści. Zrozumienie niewidzialnych sił kształtujących nasze romantyczne wybory nie zmniejsza magii miłości. Przeciwnie, dodaje nowe warstwy znaczenia i możliwości. Jak napisał Jung w swoich niedawno opublikowanych dziennikach, miłość to świadome spotkanie z tym, co wydaje się nam najbardziej obce, ale paradoksalnie nas dopełnia. Pamiętaj, każda relacja w twoim życiu jest lustrem odbijającym części ciebie, które czekają na rozpoznanie. Pytanie brzmi nie tylko, dlaczego się zakochujemy, ale czego nasze serce próbuje nas nauczyć, gdy to robimy. Do zobaczenia na naszym następnym spotkaniu, gdzie będziemy dalej odkrywać tajemnice ludzkiej psychiki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.